Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko!
Matko i córko!
Okazało się, że właśnie nagrywamy vloga, mimo tego, że jest piętnasta czterdzieści osiem, kochani. piętnasta czterdzieści osiem, nie ma ostrości, ale musicie mi wierzyć na słowo, kochani. Przyjechała do nas Paulina, bo się za nami stęskniła. Tydzień się nie widzieliśmy, prawda?
No, yy, i przez przypadek zobaczyłaś się ostatnio na pasach.
O. Tak, tak!
<laughs> I moi rodzice, to było takie zabawne.
Tak, tak, bo byliśmy w Rybniku i przejeżdżaliśmy obok mieszkania, w którym akurat Paulina mieszka w tym momencie. I przejeżdżaliśmy przez pasy i ja naraz zobaczyłam, że Paulina przechodzi i szybko pomachałam. I to było takie zaskakujące, bardzo miłe. I
Wiecie, no bo to wcale nie jest takie proste, żeby spotkać kogoś yy, w takim dużym mieście, mimo tego, że się przyjeżdża obok czyjegoś mieszkania, to nigdy nie wiadomo, że ta osoba wyjdzie, nie?
że akurat w tym momencie my jechaliśmy samochodem i akurat w tym momencie...
I się zatrzymali na pasach.
I akurat tak, i akurat w tym momencie ty przechodziłaś przez te pasy. I właśnie tak y, potem po minucie powiedziałam tacie, jakie to w życiu trzeba mieć czasami szczęście. Po prostu musi być jakiś zbieg okoliczności, żeby coś się wydarzyło.
Tak, tak, zdecydowanie.
E, oczywiście wiadomo, że to było takie malutkie coś. Po prostu chwila, tak, po prostu chwila radości, ale właśnie żeby czasami jakiś taki zbieg okoliczności niesie za sobą jakieś wydarzenie, które zaważy na reszcie twojego życia, prawda?
Ale jak jest przyjemnie, to od razu lepiej się zrobiło.
Także to jest...
A powiedz mi teraz może, co to są za dwa wielgachne kartony, co kupiłaś coś do mieszkania?
Zajmiemy się tym może za chwileczkę, bo teraz jest obiadek, dobra?
Dobra. Kochani, ostatnio robiłyśmy z mamą takie rozmowy na Instastory między sobą. Serdecznie Was zapraszam na naszego Instagrama, bo tam się co jakiś czas takie rozmowy między nami wywiązują.
Tak.
I ostatnio wspominałam e, nasze wcześniejsze wypady na zakupy, e, zawsze po powrocie do domu.
Aha, te, bo nie wiedziałam, co chcesz powiedzieć, czyli y, o tych zakupach w galerii, tak?
No.
Że potem sobie mierzymy wszystko, tak?
Tak. Tak, jak wracaliśmy do domu, zawsze mierzyliśmy e, ubrania, robiliśmy sobie taki pokaz mody, wszyscy ubierali to, co sobie kupili, myśmy oczywiście chwalili, super, super, ty wyglądasz, super, że to kupiłeś, kupiłaś. No i tak mi się zrobiło nostalgicznie e, i tak smutno, że ja się mam komu pokazać i okazało się, że dzisiaj mamy paczuchę e, i mam takie rzeczy do przymierzenia po prostu, więc e, cieszę się, bo mogę się mamusi pokazać ubrania.
E, tak, kochani, bo Paulina przyjechała, bo za, y, przyjechała do nas, bo za nami, y, stęsk-, bo za nami się stęskniła, ale okazało się, że w tym czasie przyszedł, no chwilę przed tym, jak ona e, przyjechała do nas, e, przyszedł kurier e, z paczkami z born to be. W tym sklepie miałyśmy sobie e, wybrać kilka rzeczy i właśnie e, teraz mierzymy i oglądamy, e, jak Tak, jak te rzeczy na nas wyglądają.
Co upolowałyśmy?
E, zaraz Wam to wszystko pokażemy, ale jeszcze na wstępie e, powiem Wam, że born to be e, dało naszym widzom kod rabatowy na hasło o matko i corko trzydzieści jeden.
O!
E, macie zniżkę trzydzieści jeden, Procentową, trzydziestojednoprocentową i
Do Nie. trzydziestojednoprocentową. Do trzydziestego pierwszego lipca.
dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Także kochani, to jest bardzo fajna zniżka, trzydzieści procent, ponad trzydzieści procent, więc jeżeli coś Wam się spodoba, no to możecie sobie tak kupić w okazyjnej cenie, kochani.
To łapcie okazję.
A teraz już mierzymy te rzeczy, które my zdołałyśmy na stronie born to be złapać. Także zapraszamy na pokaz mody.
Robimy wybieg. Zobaczcie, kochani, jaką mam piękną sukieneczkę z takim marszczeniem na pupie i z tyłu. Ma też taki delikatny prześwit, w ogóle tak samo jak na rękawkach zresztą. E, ma ona takie bardzo ładne, e, białe e, niteczki. Nie wiem, jak to można nazwać, takie kropki.
Mhm, to jest taki specjalny materiał właśnie.
No, jest tutaj nawiązanie, więc jest jakiś taki element, no, rewelacyjny.
Bardzo seksowna, bardzo kobieca sukieneczka w kolorze białym. Mhm. Coś o butach?
No i do tego y, buciki, kochani, też bardzo modne w tym sezonie. E, buciki, które tutaj e, na podeszwie są takie pikowane boczkiem.
Boczkiem troszeczkę, boczkiem.
E, zobaczcie. No rewelacyjne. Japonki na szpileczce.
Mhm, okej. Tak się prezentuje Paulina w pełnej okazałości. Ja.
Teraz twoja kolej. No, dajesz, mamcia.
Born to be spodnie i born to be sandałki, kochani. Taka codzienna, fajna stylizacja. Bardzo mi się te spodnie podobają, ponieważ ym, są takie na luzie, yy, z tymi, jak to się nazywa?
Przetarciami?
Przetarciami, dziurami nawet bym powiedziała, ale jednak e, ładnie leżą, są obcisłe na pupie, są takie kobiece, to nie są takie worki, wiecie, z obniżonym stanem.
Bardzo.
Na luzie, ale jednak bardzo kobieco.
Mhm.
Ja mam akurat rozmiar trzydzieści osiem i to jest akurat rozmiar na mnie. Do tego sandałki, też takie codzienne, na grubszej podeszwie. Fajnie noga w nich siedzi, przeszłam w nich kilka kroków, więc mogę stwierdzić, że są wygodne. Fajne takie letnie, takie sandałki będą pasować i do jakiejś fajnej spódnicy, i do sukienki, i do właśnie takich spodni. Lecimy dalej.
No i kochani, kolejna sukieneczka, taka zwiewna, luźna, ładnie pracuje. Będzie super na wesele, bo się tak bardzo ładnie kręci, wiecie. Jest taka, e, myślę sobie, e, fajna, ciekawa opcja właśnie na e, zbliżające się wesela. Podejrzewam, że ten okres letni e, jest e, pełny różnego rodzaju imprez i plenerowych, i tych na sali, tym bardziej, że obostrzenia e, są już dużo mniejsze niż były, więc...
I do tego dobrałaś?
A, i do tego dobrałam, kochani, niebieskie klapeczki, które są teraz totalnie w trendzie. Nie dość, że są takie ścięte, to jeszcze tutaj są takie pomarszczone.
No, także rewelacja.
Fajna letnia stylowa.
Tak.
Tak jak ta moja.
A, którą zobaczycie zaraz.
A ja tutaj mam, kochani, sukieneczkę, którą można nosić w ten sposób lub w ten sposób. Kochani, fajna, zwiewna sukienka na takie upalne dni, jakie są teraz. Um, uszyta z materiału w taki angielski haft, czyli mamy tutaj takie dziurki, ale nie martwmy się tym, że są dziurki, ponieważ pod spodem jest haleczka. Dzięki temu wszystko jest bezpiecznie schowane. Do tego mam takie letnie klapki w kolorze beżowym. Ja bardzo lubię tego typu dodatki i tego typu kolor po prostu lubię, to wiecie, kochani. Także klapki na takiej platformie, dość zgrabne i myślę, że cały look jest dość fajny, wakacyjny taki, prawda?
Mm.
Nadchodzi imprezowa Paulina. Nadchodzisz?
Tak, tak, idę, idę. Właśnie wiązałam włosy.
<laughs>
Tadam! Jak wam się podoba? Taka bardziej drapieżna.
I to jest ta sama sukienka, co ta pierwsza, w kolorze takim ekri śmietankowym. Ten sam materiał, idę do ciebie, idę do ciebie, żeby zrobić zbliżenie. Ten sam materiał, dokładnie tak, dokładnie to samo szycie, czyli tutaj marszczenie, o widzicie, z tyłu też.
Tylko w kolorze czarnym. O, tak, tak, tak.
I buty takie całkiem imprezowe na platformie, wysokim obcasie.
Są bardzo wygodne. Naprawdę. Musiałabyś sobie je przymierzyć e, i zobaczyć, e, jak szokujące jest to, że mimo tego, że ten but jest tak wysoki, da się w nich bardzo łatwo, ładnie chodzić.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Tak? Dobra, to zaprezentuj.
Tak pewnie.
<laughs>
Dobra. Cześć kochani, już taka sytuacja, że miałyśmy wam nagrywać vloga i po tym jak z Martyną, o, to tutaj, <laughs> tą tutaj panią, e, opalałyśmy się u moich rodziców, e, pojechałyśmy do centrum, do mojego mieszkania, e, później poszłyśmy na ogródki zjeść kolację i dać prezent naszej koleżance, bo ma urodzinki. E, no i mieliśmy dzisiaj spędzić dzień, w zasadzie to noc w domu. Mieliśmy oglądać jakieś filmy, horrory, na koniec komedii, żeby było wesoło. Generalnie ten piątek mieliśmy spędzić w takiej atmosferze bardzo domowej, chillowej, że tak powiem, a okazuje się, że jedziemy do Krakowa. I w zasadzie jest godzina pierwsza jeden, a my właśnie przyszliśmy się przebrać, bo stwierdziliśmy, że no będzie nam po prostu najzwyczajniej w świecie zimno na rynku w sukieneczkach, więc przebieram się i zaczynamy tripa takiego totalnie spontanicznego do Krakowa. Czy to oznacza, kochani, że jestem młoda i szalona, że tak o pierwszej jadę do Krakowa? <laughs> Półtora, półtora godziny e, drogi w jedną stronę? Co? Co w ogóle chodzi? O pierwszej w nocy. Kto to pomyślał?
Trzeba korzystać.
Ja, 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 ja bym na to w życiu nie wpadła w ogóle, żeby tak zrobić.
Ja tak samo.
Ach, ci nasi chłopacy.
Diesel.
Kochani, niesamowita sprawa. Jest godzina, która jest godzina, ludzie?
dwudziesta pierwsza dwanaście.
Ha, ha, ha. Po trzeciej. Która jest?
Druga pięćdziesiąt.
Jest druga pięćdziesiąt i już jesteśmy w Krakowie. Prawie całą trasę przespałam. Razem z Tedikiem, który był no maksa grzeczny. A teraz się zbieramy, bo mamy w planach iść na rynek i podziwiać wschód słońca. Jesteśmy w Krakowie! Jesteśmy w Krakowie! <laughs> Ale akcja! Ja dalej jestem w szoku, że my tutaj jesteśmy. Naprawdę. Trzecia rano. Zrobiliśmy sobie z Martynką fot, ale chyba nie widać, gdzie jesteśmy. <laughs> Chyba nie widać, gdzie jesteśmy.
Czekaj, ja je schowam do ciebie. Będzie widać.
<laughs> Rano nam się przypomni. Tam byłyśmy. Znaczy, na zdjęciu, to było nasze tło. <laughs> No i kochani, mamy to! Piękny wschód słońca w Krakowie. Po to tutaj przyjechaliśmy. A tam są auta. Jak się nazywa ten zlot aut, o którym mówiliście? Ha? Positive Ways. O. O, i tutaj mamy takie bardzo, bardzo drogie furki. To znaczy nie my mamy, bo ich nie mamy, po prostu oglądaliśmy je przed chwilką w drodze nad Wisłę. Po prostu trafiliśmy na ten parking. I wszystkie auta są oklejone hasłem Positive Ways. Jestem na maksa zmęczona, a myślę sobie, że tak o godzinie trzynastej musielibyśmy iść z Kevinem na fotki, a żeby coś się wreszcie pojawiło na moim Instagramie. Nie możemy tego zawalić, więc musimy wracać do domu. Także przyjechaliśmy do Krakowa. W zasadzie na chwilkę, no, na dwie godzinki i tyle. Bawiłam się takiego paskudnego odcisku, że musiałam ubrać skarpetki od Kevina i idę boso. Ja wiem, no, nie świecę za bardzo przykładem, nie powinno się tak robić, ale dziewczyny, no, która z was nigdy nie wracała z imprezy boso, niech pierwsza rzuci kamieniem. Prawda, nie byłam na imprezie, ale nie byłabym w stanie zwiedzać Krakowa e, w tych butach, bo naprawdę nie mam tam wklejonego po prostu plasterka Compeed, odpadł mi i jest dramat, po prostu jest dramat.
Właśnie wróciłam, kochani, z zakupów. Eee, nie miałam takich planów na dzisiaj, ale Paulina wczoraj, gdy jechała do domu, zaproponowała na dzisiaj grilla. No oczywiście zgodziliśmy się, tym bardziej, że kilka dni temu zrobiłam takie dość duże grillowe zakupy. Kupiłam w masarni fajne steki, kupiłam inne jakieś takie kiełbaski, ziemniaczankę moją I, i właściwie nie miałam w planach pójścia na zakupy, ale po godzinie Paulina znowu zadzwoniła do nas i zapytała, czy może nie zaprosimy kogoś jeszcze, na przykład mojego siostrzeńca z żoną. Stwierdziłam, że czemu nie? No ale to już są dwie osoby więcej, więc tak szybciutko to policzyłam i pomyślałam sobie, że mm, mogę mieć tego wszystkiego za mało. Więc znowu, zamiast opalać się na tarasie, bo pogoda piękna, słoneczna, upał, duchota, w taką pogodę najlepiej się opala, prawda? No to ja musiałam jechać na zakupy spożywcze. No i kochani, kupiłam wszystko, co trzeba, albo aż nadto. Kupiłam jeszcze więcej rzeczy, nawet te, których nie trzeba. Zobaczcie, jakie udało mi się dostać super steki. Piękne są, będą na pewno smaczne. Oczywiście boczuś, ponieważ lubimy boczuś. Kiełbaska z serem, taką lubi Paulina. Papryczki takie malutkie na grilla, przepyszne wychodzą, naprawdę polecam. Oscypek, kochani, te oscypki kupicie w każdym markecie spożywczym, bo ktoś tam się pytał. Do tego mam jeszcze camembert na grilla z żurawinką. Kupiłam dwie ćwiartki arbuza, koperek, ogóreczki, miętę taką wielką X L. I co tu jeszcze?
Alkohol masz?
Alkohol też mam. Dostałam listę, co mam kupić, więc tutaj widzicie martini. E, coś tam jeszcze kupiłam. Lista była, więc się do niej ustosunkowałam. Żyjesz, Tylunka? Żyjesz, Tylunka? No ciepło jest. Nawet nie wypuszczamy ich na podwórko, ponieważ jest taki ukrop.
A my nie mamy cienia.
A my nie mamy cienia w tym momencie. Dopiero gdzieś po siedemnastej, osiemnastej robi się u nas na tej części tarasowej cień, więc dopiero wtedy będziemy mogli je wypuścić. A tak siedzą psiaki w domu. Jeden tutaj. Oj, droguś. Jak tam? Jak tam, kotuś? A, kotuś do pieska. No, no ja ciebie też, ja ciebie też. Taki dobry pies, taki dobry. No idź, połóż się, połóż się, tak, połóż się. No to teraz robię porządek z tymi zakupami i widzimy się pewnie wtedy, gdy Paulina już u nas będzie.
No i wreszcie, kochani, naładowałam aparat, dzięki czemu mogę nagrywać w dobrej jakości, z dobrym dźwiękiem. W Krakowie nie miałam takiej możliwości, bo padła mi bateria, więc niestety macie urywki z telefonu. No a teraz po krótkiej nocy, po krótkim śnie, bo takowy trwał naprawdę niedługo, E, poszłyśmy z Martyną do sklepu, e, żeby kupić parę mm, warzywek oraz pieczywo na śniadanie, e, bo będziemy wszyscy jedli o godzinie <laughs> trzynastej wspólne śniadanie. Ja nie wiem, czy godzina trzynasta jest odpowiednią godziną na to, żeby zjeść kanapkę, ale wiecie, skoro poszliśmy spać o godzinie siódmej, to nic dziwnego, że jemy kanapki o trzynastej. Przez ostatni miesiąc mieliśmy catering, przez co nie chodziliśmy w ogóle na zakupy. Nasza lodówka jest totalnie pusta, więc musiałyśmy kupić wszystkie potrzebne produkty do tego, aby zrobić dobre kanapki. A że wszyscy mamy ostatnio fazę na Subwaya, postanowiliśmy zrobić w domu po taniości takie pyszne kanapki jakby stamtąd. No i mamy tutaj serek salami z pieprzem, mamy tutaj szyneczkę, czosnek, awokado do guacamole, ogórki kiszone, pomidorki, cebulę, jogurt naturalny, chlebek, no i rukolę. Martynka robi guacamole. Ja nie mam pojęcia, jak się go robi, więc się za to nie wzięłam, jej nie pomagam. Ja za to będę teraz robiła po kolei kanapeczki. Pokroję cebulkę i posmaruję kanapki majonezem. I takie mamy, kochani, dzisiaj rewelacyjne śniadanko. Kto zjadłby też taką kanapeczkę? Zbieramy się właśnie na grilla do rodziców, znowu. Z tym, że tym razem przyjeżdża jeszcze mój kuzyn i mam już zapakowaną siatkę z rzeczami, które będą nam tam dzisiaj potrzebne. Mam tutaj strój kąpielowy, jakieś moje spodenki, w które się potem przebiorę, mamy guacamole, jakieś chrupeczki, popcorny, piwka oraz... Yy, co chciałam powiedzieć? Aha, orzeszki. Oraz orzeszki. Jest w ogóle dzisiaj taki upał, że ja nawet w domu po prostu się topię. Jestem cała czerwona z tego gorąca. E, ubrałam się w sukienkę e, i powiem wam szczerze, że nawet w niej jest mi za ciepło. No i już jestem.
No i tak jak się umawialiśmy, Paulina już jest.
<laughs> Tak.
Zobacz, jaka ja już jestem czerwona. Widzisz to?
Ja też, tylko od tego ciepła.
Nie, ty jesteś blada, ja jestem czerwona.
Ja buzię mam, nie, buzię mam czerwoną, ale nie z tego, że się opaliłam, tylko z tego, że jest mi tak ciepło, a tutaj jestem cała blada.
Tak, a ja już jestem czerwoniutka, więc... Więc spoko.
Spełniona już jesteś. Dobra, ja idę się przebrać w strój, bo nie będę tak...
Nie będziesz tak w sukience, nie?
Nie.
Głupio tak. Kochani, imprezka trwa. Niezbyt się opaliłyśmy.
Ale mówiłaś w ogóle jak...
Uuu!
Mówiłaś w ogóle jaka imprezka?
E, tak, mówiłam, że przyjdziesz na grilla, mówiłam, że zaprosiłaś Dawida.
Aha, ale że mój... No, aha, no to czyli mówiłaś to, bo ja nie mówiłam, zaprosiłam kuzyna.
<laughs> Tak, mówiłam. Tak, zaprosiła Dawida. E, właśnie e, przygotowujemy razem z Pauliną grilla.
Grilla.
Tak.
Prawdziwe panie domu.
Tak.
Ja przygotowuję teraz ziemniaczki, które pokroję w łódeczki i skroję je razem z cebulką.
Tak jak ostatnio.
Tak, tak jak ostatnio, tylko że dodam do tego cebulę, tak jak mówił tata.
Tak jak ostatnio. Dobra. E, tutaj mamy kiszkę ziemniaczaną, mamy papryczki, które Wam pokazywałam, jakieś serki, e, oscypek. Tutaj mamy, kochani, boczuś, e, kiełbaski z serem, te białe, Paulinko, smakowały Ci ostatnio. Musisz zrobić jeszcze masełko czosnkowe, ja muszę jeszcze zrobić surówkę.
Mam guacamole z rana, więc super.
Dobra, spróbujemy i jeszcze, jeszcze te steki. Kochani, siedzimy sobie jeszcze na dworze, ale y, drużyna piłkarska już wychodzi na murawę, tak? Oni już tam się szykują, prawda? Już telewizor mamy włączony. Już coś tam, już coś tam obserwujemy. Y, I kochani, postanowiliśmy się dzisiaj przygotować, bo ostatnio totalnie się tym nie zajęliśmy i wyszło jak wyszło. Wiecie jak wyszło. Tak, możliwe, że przez nas przegrali, bo byliśmy całkowicie nieprzygotowani do dopingowania naszej drużyny. Więc tym razem się przygotowałam i może to coś pomoże. Chwila nieuwagi, kochani, i jeden zero. Makabra. No i co, kochani, jeden jeden. No i nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Faceci mówią, że niekoniecznie dobrze. Bo teraz tylko musimy liczyć punkty, tak? I musimy liczyć na to, że innym drużynom nie powiedzie się zbyt dobrze, tak? Tak, dobrze mówię? Tak? No. Także...
Jak, jak zawsze.
Kochani, było tak miło, że zaczęło już świtać. Jest czwarta dwanaście, kochani, dawno tak długo nie imprezowaliśmy. Także pora na nas, idziemy spać.